Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym będziemy zmieniać już szafę letnią na szafę zimową. Ja dosłownie dzisiaj w nocy dojechałam do domu, wróciłam z Polski w sumie wczoraj, no ale dzisiaj w nocy dojechaliśmy do domu i już dzisiaj zabieram się za nagrywanie tego filmiku i organizację tej szafy, bo tutaj w Anglii już ta pogoda jest taka, wiecie, już nie chcę mieć tych sukienek, chcę już włożyć te kurtki i tak dalej, i tak dalej, żeby było na to wszystko miejsce, bo no trochę mi się tego uzbierało, więc wszystko tutaj właśnie ogarniam. No i oczywiście rozpakowywanie i wszystko przepakowywanie, także zapraszam Was serdecznie do oglądania tego filmiku oraz do zasubskrybowania tego kanału, jeśli jesteście tutaj nowi. A nie, tak wszystko się prezentuje. No jest y, masakra i muszę to ogarnąć, bo mam klientkę w wtorek, więc muszę to wszystko już dzisiaj ogarnąć, ale zaczynam od tej szafy. E, wyjęłam już kurtki e, i właśnie będę wszystkie sukienki, jakieś tam letnie rzeczy przekładała tutaj. E, oczywiście z garderoby również, więc już będzie tutaj o wiele, o wiele luźniej. Sukienkę z Dubaju, której w ogóle mm, nie miałam ani raz na sobie. Ona jest z Zary, ale wiecie, na przyszły rok gdzieś na jakąś kolację wieczorem lub może na Sylwestra się załapie. Tutaj też kolejna sukienka, której w ogóle na sobie nie miałam, więc no jest tego sporo. Pewnie w przyszłym roku też będę jakąś robiła wyprzedaż, jeśli chodzi o te rzeczy. Muszę dojrzeć do tego, żeby, wiecie, niektóre rzeczy posprzedawać i po prostu ich nie mieć. No, także na razie takie tutaj ogarnianie. Doszło mi też parę kurtek, które zobaczycie na pewno w holu zakupowym, bo on wleci prawdopodobnie wcześniej niż w ogóle ten film. No a teraz ogarniam tutaj wszystko. Z szafy już wszystkie tutaj sukienki, te dłuższe, wypakowałam. O, i teraz tutaj będę wszystko przekładała. Z szafy właśnie to wypakowane, więc spoczko. No, także teraz lecimy do garderoby. Od razu też stąd wyjmę moje wszystkie swetry, bo one były tutaj, ale tym razem pójdą do garderoby, no bo tam się zrobi miejsce, ale najpierw przełożymy wszystkie sukienki. No zobaczcie, nie mam gdzie w ogóle iść. Także tak, tutaj są wszystkie letniaczki. Także teraz muszę je zabrać stąd.
Mam tutaj jedną sukienkę, której w sumie nie będę um, chowała, bo ona jest na długi rękaw, więc prawdopodobnie ona mi się może, wiecie, przydać. W ogóle mam tutaj tyle rzeczy, w których nie chodziłam, bo tak pogoda tutaj nie dopisała, że to jest po prostu straszne i chyba czas na to, aby jednak przewertować te rzeczy, ale to jakby już na kolejne wakacje. W czym ja tak naprawdę się dobrze czuję, a w czym nie, bo ja po prostu zginę tutaj z tymi wszystkimi rzeczami. Jest po prostu tego już za dużo. Na przykład tą sukienkę kupiłam i co miałam ją raz na sobie, chociaż mi się bardzo podoba. Tylko ten materiał tak się trochę gniecie, co mi się nie podoba w tym wypadku. Ale wtedy bym na przykład, wiecie, sprzedała trochę ciuchów i kupiła sobie coś, co yy, naprawdę by mi się przydało, na przykład jakąś torebkę fajną. Co jest moim marzeniem w ogóle mieć jakąś tam fajną torebkę. Dobra, tutaj już jest gotowe i pokażę Wam, co zostawiam, o którą sukienkę mi chodziło. Zobaczyć, mamy lustro, także jestem mega zadowolona. Jakieś rolki na Instagram albo coś. No a jeśli chodzi o sukienkę, no to jest ta sukienka, ona jest z Reserved. Taka biała, fajna, mm, ażurowa, więc ją zostawiam, może sobie w przyszłym tygodniu ją założę gdzieś na randkę z mężem. <laughs> Więc tak, tą sukienkę zostawiam i jeszcze jedną rzecz zostawiam. A mianowicie jest to taki kombinezon, który miałam kiedyś na Sylwestrze i na jakieś tam uroczystości, więc taki sobie zostawiam. On jest też na długi rękaw, więc fajny. Prawdopodobnie wezmę go do Polski na święta. Mam jeszcze rzeczy, które przywiozłam z Polski, no i w sumie miałam ten kombinezon <laughs> dosłownie raz na sobie. On jest z Miss Jacket, ale on będzie jeszcze w holu zakupowym, także taka, wiecie, no taka mała ciekawostka. On jeszcze będzie właśnie w holu i tam parę rzeczy też, więc ich nie mogę schować, ale resztę już takich letniaczków, no to na pewno chowam. No też właśnie wezmę już tutaj, o, spodenki krótkie, bo one się nie przydadzą, więc je też chowam.
Wszystko gotowe, więc czas to zamknąć. Mam nadzieję, że się zamknie. O, jest luz. One, w ogóle te pojemniki są z Ikea, więc mega Wam polecam, nic się z nimi nie dzieje, a mamy już je rok, chyba nawet ponad. Dobra, teraz będę ogarniała tutaj szafę, sobie poukładam kolorystycznie niektóre rzeczy i zobaczę, co bym chciała sprzedać. W tej bluzie w ogóle nie chodzę, o, więc jak ktoś by chciał, <laughs> jest z Anglii, to wystawię to na Vinted, bo tam tutaj swojego Vinted. O, tu mam jakieś te bluzy. Zobaczę, może coś fajnego odłożę. Na przykład, no ja nie chodzę w takich kolorach, więc kurde, szkoda mi z jednej strony, ale z drugiej, no jak nie chodzę, one tylko leżą tutaj. Bez sens totalny. Też tak macie, jak sprzątacie, to wszystko musi być pozapinane pod ostatni, dosłownie, wiecie, pod kołnierzyk. Ja tak mam, nie lubię jak ten. Później już się wala niepozapinane, ale jak już układam, to, to pozapinane. Nie wiem, czy ktoś też tak ma jak ja. To trochę mała obsesja. Hop, zapięte. Dobra, tutaj już, jak możecie zobaczyć, jest kolorystycznie poukładany. No i u mnie, jak widać, kolorystycznie za dużo tutaj nie ma, jakieś beże, czarne i tak dalej. Tutaj już położyłam sweterki, bluzy, tam jakieś sukienki, komplety, które mm, w sumie możliwe, że ubiorę w zimę. Więc tak to się prezentuje. No i właśnie też te koszule, kurtki koszulowe też tutaj e, wkładam. Po lewej stronie mam je trzy, więc e, zmieszczą się idealnie. Na włożenie tutaj wszystkich kurtek, płaszczy i tak dalej. Więc teraz się zabieram za to. Czas na ogarnięcie butów i tutaj już jedne spakowałam. Takie z Calvina je zostawiam. Tutaj mam konwersy, w których w ogóle nie chodzę, więc one robią papa.
Białe oczywiście zostają, ale tutaj hopa. Chociaż nie wiem, czy jeszcze ich nie zostawię. Może będzie jeszcze jaka, jako taka pogoda. Dobra, te jeszcze tutaj zostają. E, długie konwersy zostają. Opa, te wszystkie zostają. Mm. Te robią papa, bo w nich y, w ogóle, w ogóle nie chodzę. Więc nie wiem, co to znaczyło, że ja w ogóle je kupiłam. Masakra. E, kolejne Adidasa. Ładne są, ale ja w nich nie chodzę. <laughs> Więc e, no niestety, ale robią bye bye. Kolejne. Mm, to zostawiam jeszcze. Może w przyszłym roku one się przydadzą. I wygląda to już prawie lepiej. <laughs> Tutaj mam buty, które będziemy sprzedawać. Tutaj są jedyne męża. I tutaj już y, zostawiłam te, które no, zostają z nami. Tutaj zaraz właśnie odkurzę jeszcze tam. Y, I włożę te, które mam zimowe już. Więc no trochę też tego będzie. Kochani, prezentuję szafa. Tu jakieś są torby, ale na razie z tym nic nie robię. No, <laughs> głównie tutaj na dole jest mega porządek, jak widzieliście wcześniej była masakra. I oczywiście przebierałam buty. I są tutaj buty, które wystawiłam, więc mam nadzieję, że ktoś je kupi. No i tutaj jest ładnie wszystko ogarnięte tak, jak e, powinno być. Tam jeszcze dojdą e, kartony z butami. Także mega się cieszę, że postanowiłam to zrobić od razu, jak przyjechałam, bo później miałabym lekki problem to robić. Także to by było na tyle w tym pierwszym filmie takim bardziej organizacyjnym. Dzisiaj ogarnialiśmy szafy, garderobę, szafę i tak dalej. Kolejne będą dotyczyły już bardziej takich jesiennych porządków. Może wybierzemy się też do jakiegoś sklepu, zobaczyć jakieś ozdoby. Myślałam też o kupnie takiej <laughs> wiralowej, tiktokowej pościeli, którą zobaczyłam na TikToku. Mam taką zadyszkę, słuchajcie. <laughs> Nie wiem, czemu tak mam, ale chyba to już y, dopada zmęczenie, więc ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnej części y, tego ogarniania jesiennego. Do zobaczenia, buziaki. Pa!